Dzień dobry Polsko! Turek wolnej Polski, ryk rządowych oficerów prawdy, niezłomnie stojących po stronie prawdy, blisko prawdy, bliziuteńko, tak blisko, że bliżej się już nie da. A jak co tydzień ich strzały prawdy wam pokazywał będę. Na początek niezłomny kapitan prawdy Tomasz Stachiewicz strzela ze swojego okopu niezależna.pl. Tak. Bunga bunga Donalda Tuska. Przewodniczący PO zasłynął ostatnio kilkoma piruetami, wyjątkowymi nawet dla polityka jego formatu, między innymi zażyłością z Silvio Berlusconi, który jest zadeklarowanym przyjacielem Władimira Putina. Pokazuje to czystą schizofrenię, nierzadką u Donalda Tuska w sprawach politycznych. I dalej Stachiewicz szyje ze swojego karabinu tak. Jednak to, co wywinął w przypadku Marcina W., przejdzie do historii medycyny, jej rozdziału skrajne przypadki rozszczepienia jaźni. Gdy Newsweek opublikował informację, że afera taśmowa została nakręcona przez PiS i rosyjskie służby, a jedynym dowodem było twierdzenie Marcina W., Tusk potraktował to jako absolutnie najważniejszą informację dekady. Chwilę później ujawniono protokoły zeznań w prokuraturze tego samego Marcina W., który twierdził, że wręczył Michałowi Tuskowi dla szeroko pojętego środowiska jego ojca 600 tysięcy euro. Wtedy okazuje się, że Marcin W. jest kompletnie niewiarygodny. Swoją drogą, to co Marcin W. mówi Newsweekowi, a to co mówi w prokuraturze, to dwie różne kategorie wagowe, bo za fałszywe zeznania grozi mu odpowiedzialność karna. Niemniej Tusk, tak jak widzi dwóch Berlusconich, dwóch Putinów, tak widzi dwóch Marcinów W. Ciekawe, jak długo jego elektorat będzie chciał żyć w takim rozkroku. Tu Najpolskie Radio Prawdy. Tu Najpolskie Radio Prawdy. Jeszcze się bronimy. Jeszcze nadajemy. I oto generał prawdy, Jacek Karnowski, wyciągnął wielką kolubrynę i oddał strzał prawdy. Oczywiście ze swojego okopu w polityce.pl. Czytam więc, odpalam działo. Tusk chce wziąć władzę z nadania Putina. To sens jego obecnej linii. Na tę putinowską kartę postawił wszystko. Przed obozem rządzącym ciężka zima, inflacja, globalny kryzys energetyczny, światowe spowolnienie gospodarcze i coraz bardziej zakłamane, coraz brutalniejsze ataki opozycji. Na tę putinowską kartę postawili przecież wszystko. Chcą zdobyć władzę cynicznie żerując na kosztach wojny. Mówią o skutkach, nie mówią o przyczynach. Jeśli im się uda, będzie to oznaczało wzięcie władzy z nadania Putina, właściwie z jego ręki.
I dalej generał Jacek Karnowski tak. Taki będzie funkcjonalny sens tej wielkiej operacji socjotechnicznej, którą przeprowadza dziś totalna opozycja. Teoretycznie popiera Ukrainę, ale faktycznie robi to, co robią putinowskie partie w całej Europie. Przekonują, że to rządy, a nie Putin są winne kłopotom gospodarczym. A to kłamstwo. I dalej generał Michał Karnowski tak. Właśnie kończy swoją kanonadę tak. Już dziś widać, że opozycja bitwę zimową przegrywa. Będzie węgiel, będzie tani prąd. Na tym froncie Putin i jego pomocnicy też przegrają, tak jak przegrywają na Ukrainie. Tyle generał Jacek Karnowski, ale przecież największe strzały i największa kanonada odbywa się w sprawie wiadomej, w sprawie afery taśmowej i w tej sprawie kapitan prawdy Marek Pyza strzela tak z okopów polityce.pl. Publikacja Newsweeka o aferze taśmowej to dom wariatów. Wewnętrznie sprzeczna, pełna gwałtów na logice. Za aferą taśmową stali Rosjanie, przekonuje od 2014 roku Donald Tusk. Po jaką cholerę w takim razie mieliby kupować od Falenty taśmy, których produkcję sami zorganizowali? To tylko jedna z wielu nierozwiązywalnych zagadek wokół najnowszej sensacji Newsweeka. I dalej kapitan Pyza tak. Dyskusję nad okładkowym tematem pisma Sekielskiego można by zacząć i skończyć na nazwisku autora. Grzegorz Rzeczkowski, fantasta bijący się z Tomaszem Piątkiem o palmę pierwszeństwa w budowaniu piętrowych teorii spiskowych z Rosją w tle. Jest autorem skrajnie niewiarygodnym. Aż dziw, że ktokolwiek bierze jego publikację na serio, ale bierze. I nawet zorganizuje dziś w tej sprawie, to było przedwczoraj, konferencję prasową. I dalej kapitan Pyza tak. Publikacja jest oparta na zeznaniach człowieka, który jest przestępcą. Z kilkoma wyrokami na koncie walczy o nadzwyczajne złagodzenie kary za kolejne przekręty w firmie importującej węgiel. Najpierw w 2014 zeznał, że Falenta nagrania dostał w prezencie. Nie wiadomo od kogo. Teraz, w 2021 zmienia wersję i twierdzi, że to Falenta je dał w prezencie Rosjanom. I nie chodzi tu wcale o prezent przechodni. Strzela kapitan Pyza. I dalej kapitan Pyza rozwala sprawę tak. Rzeczkowski twardo stawia też tezę, że prokurator nie próbował zweryfikować prawdziwości zeznań Marcina W., choć przecież dziennikarz nie zna całości akt sprawy. Nie może więc wiedzieć o wszystkich czynnościach śledczych. I znów przeskakujemy do kolejnego akapitu, a tam jak byk stoi odpowiedź prokuratury na pytanie Newsweeka. Ten, jak i inne wątki poruszane w wyjaśnieniach podejrzanego, a następnie oskarżonego Marcina W. są rozpoznawane w odrębnym postępowaniu we współpracy z właściwymi służbami.
Rzeczkowski dopisuje. Nie wiemy, czy jest to ABW, bo tu cytat, dobro postępowania uniemożliwia przekazanie szerszych informacji. I dalej kapitan Pyza tak. Nie przeszkadza mu to, Rzeczkowskiemu, wyciągnąć daleko idących wniosków i wespół z wypowiadającymi się w tekście byłymi oficerami służb twierdzić, że państwo rejteruje z rozpatrywania rosyjskiego zaangażowania w aferę i domagać się powołania komisji śledczej. Krótko mówiąc, nie wie, co się dzieje w sprawie, lecz ogłasza, że jest ona skręcana. Dowodów brak. I kończy swój morderczy strzał Marek Pyza, kapitan Marek Pyza tak. Czy Donald Tusk to wykorzysta? Zapewne spróbuje, snując kolejną narrację o aferze, która odsunęła od władzy jego formację. Ale nie zmieni jednego. To on sam ma w tej sprawie największe kłopoty. Okazał się nadzorcą bandy nieudaczników ze służb specjalnych i Biura Ochrony Rządu, które nie potrafiły zapobiec nagrywaniu połowy rządu w restauracjach. Polacy zobaczyli też, że sprawując władzę w Polsce, dobrał sobie za współpracowników watachę ordynusów, która stołując się w drogich knajpach za pieniądze podatników prowadziła knajackie pogawędki o brudnych metodach utrzymania władzy. Zobaczyliśmy wówczas prawdziwy obraz tej grupy oraz szersze tła wielu mniejszych afer, które co jakiś czas wstrząsały ekipą PO-PSL. Tyle celna wymiana ognia kapitana Marka Pyzy, ale przecież to nie może być koniec. I oto drugi z generałów prawdy, druga część dwururki prawdy, czyli generał Michał Karnowski strzela tak. To obrzydliwe, co robi część opozycji w Polsce. Ktoś Putinowi lizał buty i to był Donald Tusk. Michał Karnowski, generał Michał Karnowski strzela tym razem z okopu strefa starcia w TVP Info. I dalej tak. Z dużym smutkiem patrzę na to, jak niektórzy próbują brać prezenty od Putina. To jest jeden z frontów tej wojny. Tutaj w Polsce. Czy jesteśmy solidarni, czy potrafimy zrozumieć, że mamy rozregulowany system energii, system cen i że jest to efekt wojny Putina. On chce, żebyśmy się zmęczyli. I dalej Michał Karnowski tak. To jest obrzydliwe, co robi część opozycji w Polsce, dlatego że żeruję na tym. Oglądam media rosyjskie.
Znam rosyjski i wiem, że oni dokładnie na to liczą. Oni mówią, wystarczy sprzedać Ukrainę, czy pozwolić robić tam, co chcemy, a ceny gazu spadną. I w Polsce są politycy, którzy robią godzinne wiece, grając w dokładnie to samo, to znaczy nie wspominając o wojnie, a mówiąc o cenach. I kończy swój strzał generał Michał Karnowski z okopu strefa starcia w TVP Info. Tak. Chciałem stanąć w obronie prawdy. Nie róbmy ludziom wody z mózgu. Myślę, że państwo tutaj zgromadzeni i widzowie obserwują politykę od wielu lat i ktoś był prorosyjski, a ktoś nie. Ktoś Putinowi lizał buty i to był Donald Tusk. No ale przecież są i inne fronty, inne strzały prawdy i w tym bocznym froncie ujawnił się nowy oficer prawdy, sierżant Dariusz Matuszak. Pies motocyklistę trącał. Wielki Jerzy S. przeprasza. W jego żałosnych przeprosinach nie ma nawet wzmianki o poszkodowanym. Mogłem sobie darować komentowanie sprawy Jerzego S. czy tam Stuhra, ale nie da się zdzierżyć tego festiwalu kabotyństwa, hipokryzji, zwykłych bredni, jaki się przy okazji odbywa. Może bym i wytrzymał. Gdyby znów nie to całe jaśnie państwo, te nasze zakompleksione elity ze świata sztuki, mediów, używek, reżyserzy, aktorzy, filozofowie, dziennikarze, którzy stanęli w jego obronie. Koniecznie coś głębokiego i takiego europejskiego musieli powiedzieć, by zaistnieć, by cytowano ich myślowe upławy, podziwiano wrażliwość, wyrozumiałość, dobre i czułe serce bolejące nad nienawiścią, jaka się na Jerzego S. wylewa. No i sam on, mistrz, który kolejną pozę przyjąć musiał, kolejną kreację odstawić. I dalej sierżant Matuszak tak. Szanowni Państwo, wielcy światli europejscy, pan Jerzy S., czy tam Stuhr, wielce przez te lata na niechęć Polaczków, szaraczków zapracował, okazując im wyższość tym wiecznym pouczaniem z wysokości swojego kabotyńskiego tronu i pogardę do tego stopnia, że jak sam opowiadał, za granicą po polsku mówić się wstydził. Wy dołożyliście swoje bredniami, łzami, które ulewacie. Jakaś tam kobieta opowiada, mniejsza o to kto, że we Włoszech to by mu darowano. Co ty za bzdurą kobiety? Bzdury kobieto pleciesz. Co by mu darowano? Że na bańce w kogoś samochodem wjechał? Jakiś tam profesor od czegoś, tam bajdurzy o niemal metafizycznym bólu, jaki wielki Jerzy S. może teraz odczuwać. Zamiast zamilczeć, ewentualnie zadzwonić do Jerzego S., paczkę chusteczek higienicznych podesłać, Broń Boże, póki co żadnej flaszki pocieszenia, to koniecznie musieliście znów głos zabrać, światu swą wielkość i mądrość objawić. Zadufane, pyszne głupki. I głupkinie oczywiście. No i głos oczywiście zabrał sam pan Jerzy, co nawet w jakiś sposób jest zrozumiałe. Jednak to, co miał do przekazania, ostatecznie przesądziło, że wyszłem z nerw i piszę to, co piszę i na ile mogę, to sobie pohejtuję. Cytat z mistrza. Czy wyrażenie szczerego ubolewania odzwierciedla wszystkie moje emocje? Nie. Czy napisanie, że ogromnie mi przykro z powodu wydarzenia, do jakiego doszło w dniu 17 października 2022 roku, cokolwiek zmienia? Niewiele. Niemniej bez tych słów nie da się zacząć niczego. Bardzo żałuję i przepraszam, że wczoraj podjąłem tę najgorszą w moim życiu decyzję o prowadzeniu samochodu. Deklaruję pełną współpracę z organami powołanymi do wyjaśnienia wczorajszego incydentu. Jednocześnie chciałem zapewnić, że wbrew doniesieniom medialnym nie zbiegłem z miejsca zdarzenia, lecz zatrzymałem się na życzenie jego uczestnika i razem oczekiwaliśmy na przyjazd policji. Koniec cytatu. Jakie to jest żałosne, pisze, strzela sierżant Matuszak. Sam pan to napisałeś, czy jakiś specjalista od tak zwanego wizerunku to panu układał? Zwolnić go! Już pierwsze zdanie Stuhra juniora zapowiada popis egotyzmu i narcyzmu. Liczycie się tylko wy, wasza rodzina, wasze uczucie, jaśnie państwo Stuhr. Czy wyrażenie szczerego ubolewania odzwierciedla wszystkie moje emocje? Dramatycznie pyta pan Jerzy. Boże! Te jego emocje. Jak on teraz biedak cierpi przez to, że na bańce w kogoś wjechał. Tyle. Nowy oficer prawdy, sierżant Matuszak. I jeszcze to nie koniec. To jeszcze nie koniec. O. Bo oto też nowy oficer prawdy, Tomasz Teluk. Ranga nieznana, więc póki co po prostu Tomasz Teluk. Strzela z okopu niezależna.pl. Kreml zawsze starał się wpływać na politykę Polski. Nie ma ku temu żadnych wątpliwości, jednak tylko rząd Donalda Tuska podjął współpracę z Władimirem Putinem, mieszając przy wizycie polskiej delegacji w Smoleńsku, co skończyło się dla naszego państwa tragicznie, czy stawiając na nowe otwarcie i reset w stosunkach z Moskwą. Dlatego oskarżenia, że najbardziej antyrosyjski rząd we współczesnej historii został zmontowany w Warszawie na zlecenie FSB, są majaczeniem idioty. Jest to także chłodna kalkulacja. Wyborcy Platformy Obywatelskiej, ogarnięci nienawiścią do PiS, uwierzą i w tę narrację. Dla nich bowiem prawda nie ma żadnego znaczenia, w przeciwieństwie do Tomasza Teluka, oficera prawdy o nieznanym jeszcze stopniu. To było wszystko Strzały prawdy. Czarno na białym, wydrukowane.
To jest Reset Obywatelski.